Cześć, witajcie. Słuchajcie, chcieliście recenzję Keilera jedynki? Będziecie ją mieli. Wybieramy się właśnie na polowanie z mamą, także bierzemy termowizję, bierzemy noktowizję i idziemy zapolować. Może na dzika, może na lisa, może na igo, zobaczymy. Także miłego oglądania. Coś tam pomówimy. Powiem moje takie osobiste odczucia co do tej termowizji. A to już myślę w terenie będziemy mówić. W samochodzie czy przy latarce zobaczymy może. Także miłego oglądania. Dażur. Hello!
Hello, a co to za nagrywanie?
Będzie wszystko udokumentowane.
Jasne.
No. Ale ciemnica.
Zapal dużo światła, bo ja nie mam zapalone.
Tyk, tyk, tyk. O!
Trochę wieje, nie?
Kamery.
Ale tutaj takie warunki są niesprzyjające.
Czemu?
Garażowe.
Czemu z tyłu butelka stoi?
Hej.
<laughs> Słuchajcie, polujemy jednak z mamy karabinem Sauer 100 6,5 na 55 SE. Moja została w domu, bo nie jest naładowana. <laughs> Nie?
Nie.
Zawsze przygotowane. Także ten, bierzemy to i działamy.
I działamy. Pewnie nic nie będzie.
Będzie.
<laughs>
Będzie.
Jak zwykle.
Będzie. Ale masz tylko tyle wzięte?
Ha, jeszcze mam cały plecak.
Co? Ten już jest taki zardzewiały.
No. No bo od całowania i tak nic nie było.
Ajej, dobra.
Cześć. Niestety nie udało <laughs> nam się wczoraj nic upolować. Było nastawienie wzorowe, że tak powiem, no ale za to mieliśmy dużo fajnych, naprawdę fajnych ujęć. Mieliśmy sporo sarny, troszkę pooglądaliśmy, troszkę ponagrywaliśmy. No i przede wszystkim fajny spacer, no. Co tu gadać wiele. Ale dzisiaj też idziemy na polowanie. Na początku filmiku mówiłem, że zrobimy recenzję w terenie, ale wiecie co? Myślę, że zrobimy to po prostu na końcu odcinka, już jakby nie na polowaniu, tylko po prostu poświęcimy temu chwilkę, taki czas zorganizowany, można powiedzieć bardziej. Pójdziemy sobie gdzieś i w plenerze nagramy recenzję dla Was, także. Ale Wam życzę miłego oglądania dalej, bo jeszcze odcinek się nie skończył, także dzisiaj pójdziemy. Mam nadzieję, że dzisiaj coś się uda dla Was fajnego nagrać. Także Wam życzę miłego oglądania. Zostawcie lajka, komentarz. Także widzimy się w następnej części odcinka. Cześć!
Witajcie, chcieliście recenzji takiej mojej osobistej o termowizji Liemke? No to przejdziemy, myślę, do sedna. Już troszkę z nią popolowałem, już miałem ją, teraz byłem na polowaniu w Kudypach, na drapieżniki i igo. I polowałem też oczywiście u siebie w łowisku z tym oto urządzeniem. Zaraz je rozpakujemy z tego futerału. To jest taki fajny futerał neoprenowy, ale do tego zaraz przejdziemy, jak wam opowiem. <laughs> Słuchajcie, dostałem to urządzenie na testy i moje takie pierwsze wrażenia, takie powiem wam pierwsze wrażenia, to już mogę właściwie odpakuję, wam pokażę, jak to wygląda mniej więcej. Jak bierze się to urządzenie do ręki, no to pierwsze co przychodzi, to jest fajna, taka mała, poręczna termowizja. Nic więcej naprawdę. Jeśli ktoś nie oczekuje jakiejś nie wiadomo jakiej jakości czy czegoś takiego, to takie coś, czy jak ktoś dużo poluje na lesie lub poluje w takich obwodach jak ja poluję, że są takie bardziej mniejsze pola, laski, nie laski, coś takiego, człowiek idzie w nocy, robi obchód, to masz tak mało terenu do przejrzenia, to jest naprawdę fajne urządzenie. Nie dość, że to jest kompaktowe, leciutkie, bo waży coś koło, teraz wam nie chcę powiedzieć, nie chcę skłamać wam, pół kilo. Pół kilo waży. Chyba raczej mniej to było, pół kilo. To było 400, ileś tam, 465 gram. Tu będzie waga. <laughs> O tak, tak zrobimy. Tu będzie waga i będzie wszystko wiadomo. Obiektyw 35 i co według mnie jest najważniejsze, to 1,9 powiększenie bazowe. To jest naprawdę fajne, bo człowiek nie musi dużo tym machać, <laughs> żeby cokolwiek znaleźć na terenie bliskim jego właśnie otoczeniu albo czy też dalszym. Po prostu jest łatwiej znaleźć coś w tym urządzeniu przez to, że ma to 1,9. Nie ma to czwórki powiększenia, tak jak na przykład mojej mamy Nocpix to ma, on ma o 4 powiększenie, chociaż nie mówię, że to jest złe, bo mówię, zależy do czego to jest używane. Na przykład mi to bardzo fajnie starczy. Zawsze miałem takie wrażenie, że Te termowizje za bardzo przybliżają, a tutaj tego nie ma. Co jeszcze jest ważne? Prostota w użytkowaniu. Tu jest naprawdę, słuchajcie, tu są trzy guziki. Pokrętło od regulacji powiększenia, bo ono ma od 1,9 powiększenia tego podstawowego do 10 powiększenia cyfrowego. I bodajże jak się w ustawieniach, poczekajcie momencik, bardzo szybko się włącza też to urządzenie, także to też ważny aspekt. Ten guzik też, to pokrętło służy do, jak się wchodzi w ustawienia, do poruszania się po tych ustawieniach. Także fajne, takie szybkie do zmiany, można sobie tam zmieniać te kolory, jak tam ktoś chce, ten rainbow czy coś tam. Ale to już są takie bardziej gadżety. Co jest jeszcze fajne? To urządzenie ma coś takiego, że jak na przykład polujemy w ładną pogodę, to jest ok. To ma takie ustawienie, jak to się klika, to pisze sun, słońce. I po prostu wtedy ten obraz jest taki, nie ma tego mocnego kontrastu, jest taki ładny, czysty, można taki powiedzieć, przejrzysty. Ale jeśli na przykład jest mgła, czy też deszcz, co powoduje w termowizji, że zaczyna się ten obraz tak delikatnie nam rozmywać, wszyscy wiedzą, o co chodzi, jak polują z termowizją, to tutaj jest takie ustawienie, można sobie kliknąć na ten guziczek i jest ustawienie rain, czyli na deszcz, co powoduje, że to urządzenie jakby podkręca kontrast, pewnie tam parę innych jeszcze takich ustawień i powoduje, że jest łatwiej zobaczyć jakby kontury tego czegoś, co widzimy w polu, czy tam w lesie. W złą pogodę oczywiście. Bateria. Bateria jest fajna. <laughs> Bateria jest fajna. Bateria jest łatwo wymienna, bo z tej strony się przekręca tylko, wyciąga. Zresztą Wam pokażę. Muszę tylko sobie to odsłonić. Wyciąga się tutaj ten paseczek i wyciągamy taki akumulator. Także jeśli komuś nie starczy ten akumulator, to wyciągamy z kieszeni i pakujemy nowy i mamy nowy. Tak samo fajnie się to wkłada, tylko ten paseczek tutaj trzeba sobie odsunąć. Ja tak powiem szczerze, że tej baterii w ogóle nie wyciągam, bo to jest dla mnie niepotrzebne. I przekręcamy i tyle. Bateria spokojnie wytrzyma Wam polowanie, jeśli polujecie no tak w granicach do 6 godzin. Niby pisze, że do 8 godzin. No nie jestem Wam w stanie tego sprawdzić, bo jak ja z tym po prostu polowałem, to ja zazwyczaj wracałem do domu po 4 godzinach na przykład polowania, to zawsze miałem tam to 60-50% baterii, mimo że tak, urządzenie było zawsze włączone na czuwaniu, na standby'u. Nagrywałem tym urządzeniem i mówię, tylko że właśnie nie miałem takiego czegoś, że cały czas to urządzenie było uruchomione, tylko po prostu włączałem na standby'a, na tryb czuwania Ja chciałem, bo to też właśnie według mnie to jest troszkę takie zdradzanie siebie, jak mamy włączone ten cały czas odpalony tą termowizję, idziemy gdzieś, a nam po twarzy świeci światło z termowizji. Także ja zawsze miałem na standby'u i mówię Wam szczerze, polowanie starczy, jak ktoś normalnie poluje, nie robi jakichś, nie wiem, całych nocek, to myślę, że spokojnie starczy. A jak nie, to mówię, to jest bardzo proste wymienić baterię i to nie jest żaden problem. Także co? 32 giga RAM, 32 giga RAM, 32 giga pamięci. Fajny wgląd do wszystkich ustawień, prostota, lekkość, zgrabność. Naprawdę. Tyle to chyba z mojej opinii, co ja mogę Wam więcej powiedzieć. Jak chcecie więcej jakichś szczegółowych informacji, to wpiszcie sobie w Google termowizja Liemke Keiler-1 i będziecie mieli wszystkie informacje. Z moja opinia jest taka, że fajne urządzenie, zgrabne, jak już powiedziałem, tamte wszystkie atrybuty. Także według mnie warte. Wydajcie znać, czy używacie takiej termowizji, czy Wam też się tak podoba jak mi, bo no mi się bardzo podoba, fajna jest naprawdę i czekam z niecierpliwością na stestowanie Keilera dwójki, bo tam już mamy obiektyw 50. Jestem ciekaw tej różnicy. Także myślę, że o tej dwójeczce też będzie coś, jakiś tam mały, mały odcinek zawarty, znaczy będzie w jakimś odcinku troszkę o tej dwójeczce, także tam czekajcie. <laughs> A wy dajcie w komentarzach znać, co wy o tym myślicie, czy ktoś z was używa i czy jesteście zadowoleni. Także ja tutaj kończę. <laughs> Trzymajcie się, cześć!